Cześć Wam, ja jestem Michał, a Was witam na Zielonym RC, kanale, w którym wkradam się w światek trialowego RC, w skali 1 do 10 konkretniej. W dzisiejszym odcinku zajmę się dociążaniem kół. Powiem, jak to robię, dlaczego to robię, no i dlaczego nie wypada z tym przesadzać. To zaczynam. Podłożę sobie jakieś klocuszki, żeby to wyglądało półprofesjonalnie. Ok. Czyli tak, mamy już swojego pacjenta. Rockstar Tire. Kółko waży, już Wam mówię, mam tu z boku wagę, 115-120 gram. Nie powiem dokładniej, moja waga ma dokładność do 5 gram. I dociążymy sobie to kółko takimi oto odważnikami pozyskanymi od lokalnego wulkanizatora. Serdecznie pozdrawiam Rogum Krokowa. Dociąży to nam koło równiutkie 75 gram. Żeby zrobić to ze wszystkimi kołami, potrzebujecie dokładnie 5 takich pasków, które szczelnie wykleją Wam felgę dookoła. A w zasadzie 4 felgi. No dobra, no to zaczynam. Tym swoim marnym imbusikiem. Ojejku. Zamknę jabłkę, przyspieszę to trochę. Uuu, tu może być problem. Nie wiem, czy to widać, ale krzywo nakręcona nakrętka już mi to plastikowe gniazdo wyrobiła. Tu widać ładny sześciokąt. Tutaj niestety już mamy prawie że kółeczko. Dobra, czy uda mi się to odkręcić na wizji? Spróbuję bardzo powolutku. Uda się, dobra. No, ciekaw jestem, czy... No nie wyciągnę tego na pewno tym. Ok, ale spróbujmy otworzyć felgę. Jest to felga typu beadlock, to znaczy skręcana z obu stron. Pokazuję, jak to dokładnie wygląda. Tak, mam trzy części felgi. Mam trzy części felgi. Jedna. Ten element znajduje się w oponie. Zresztą widzieliście przed chwilą. Jedna strona, druga strona.
No. I tu blokuje się rant opony po skręceniu felgi. Felga z Austara SCX2 waży 25 gram z dokładnością do 5 gram. Ok, dalej pacjent, koło. Wyciągnijmy sobie powietrze, to znaczy piankę. Pianka wygląda tak. Chyba nie ma jej sensu wrzucać na wagę, ale spróbujmy. No, waży do 5 gram. Nie czuć tego. I sama oponka. Nie wiem, czy słychać. Tak do siebie lepi się guma. W internecie może nie ma na nie niepochlebnych opinii, ale za dobre też nie uchodzą. Tak czy siak, jak się trochę zetrą, to będę zmieniał. Pewnie na coś mniejszego, żeby się w skali zmieścić. Ok, to teraz zabieram się za dociążanie felgi. Mamy swoją wewnętrzną część. Jest i pasek z odważnikami. Ja sobie pomogę patentem, który stosuję w telefonie przy naklejaniu szkła. Czyli odkleję sobie połowę paska. Nie w ten sposób. I tak. Ułożę tą nieklejącą się część i zaczynam przyklejać. Tak, żeby wyjść mniej więcej na środku felgi. Proponuję bardzo ostrożnie wykonywać tę czynność, bo klej na tych paskach jest dosyć mocny. Ciężej później o poprawki przez ten fakt. Ale trzymają się. No dobra, troszkę pościskam, żeby być absolutnie pewnym. Przymierzę, czy się zmieszczą pozostałe trzy ciężarki. Mógłbym powiedzieć, że prawie idealnie. No dobra. Myślę, że nic się nie stanie, jeżeli będą miały trochę luzu. O, ale klej dociągnął. Ok. I wygląda to tak.
Może przy tym rzucie wyjaśnię, dlaczego to jest dobre i złe miejsce na umieszczenie ciężaru. Dobre jest dlatego, że obniża środek ciężkości. Im niżej środek ciężkości, tym autko mniej wywrotne, tym lepiej się wspina, tym lepiej zjeżdża. Więc warto dociążać koła, felgi, mosty. A jeżeli chodzi o felgi i dlaczego to jest zły pomysł umieszczania ciężaru głównie na kołach, to jest to zły pomysł dlatego, że teraz każdy dodatkowy gram, który kręci się na osi, sprawia, że sama ośka, zębatki, wał, wszystko po drodze do silnika dostaje troszkę bardziej po dupce. O ile bardziej, na ile bardzo jest to szkodliwe, no jeszcze nie mam pojęcia, nie zdążyłem się przekonać. No to skręcam. No to skręcam, składam. I przy tym nie gadam. Może tę śrubkę zostawię sobie jako ostatnią. Jedna chwilka. No dobra. Przy poprzednich kółkach zacząłem używać sobie takich szczypiec, które bardzo sprawnie pozwalają osadzić śrubencję. Mam problem, że ze złapaniem pierwszej później to już jakoś idzie. Dobra, poszło. Że tak powiem, jesteśmy w domu. No, przeszkadza. Generalnie nie wróżę tym śrubkom i gniazdom długiego żywota. Szczególnie przy mojej tendencji do przekręcania, do używania zbyt dużego momentu. Się pewniej dokręcić, nie? Może później odkręcić nie idzie, a wkręcić następnej po wymianie śruby też nie, no to już jest inny problem. Nie włożę nakrętek, póki nie wycisnę. Nie wszystko udaje się zrobić do kadru, ale nie ma tragedii, mam nadzieję. Przedostatnia. I ostatnia. Ten przekrzywiona, zobaczymy. Ja mam nadzieję, że uda mi się to tutaj bezproblemowo wkręcić. No dobra, udało się. No to teraz poprawić jedno, druga, trzecia, Czwarta, piąta i szósta. O. Czuć różnicę. Na wadze również widać. 190, 195 mi pokazuje. Czyli kółko waży teraz pod 200 gram. I dzięki temu autko chętnie trzyma się gruntu. Dziękuję wszystkim, którzy dotarli do tego momentu. Jeśli są tacy, naprawdę robi mi się ciepło na sercu. Zachęcam do subskrypcji, oceniania filmu, komentarzy i do następnego. Cześć!